W Hiszpanii płoną lasy. Tysiące strażaków walczy z ogniem Hiszpania. Tysiące strażaków walczą z ponad 50 pożarami lasów. Ewakuowano ok. Pół tysiąca osób. Kilka tysięcy strażaków uczestniczy w sobotę w akcji gaszenia ponad 50 pożarów lasów w Hiszpanii. Najtrudniejsza sytuacja panuje na północnym wschodzie kraju, gdzie do popołudnia z zagrożonych terenów trzeba było ewakuować blisko pół tysiąca osób. Najwięcej osób ewakuowano w katalońskiej prowincji Girona. Od piątkowego wieczora ogień strawił tam 500 hektarów lasów. Jak przekazała hiszpańska obrona cywilna, w walce z pożarami w okolicach katalońskich miejscowości Lanza, Selva de Mar i El Port de la Selva bierze udział kilkanaście jednostek straży pożarnej wyposażonych w 90 wozów gaśniczych oraz 15 śmigłowców. Przedstawiciele Straży Pożarnej, na których powołuje się agencja Europa Press, wskazują, że walkę z żywiołem w prowincji Girona utrudniają silne podmuchy wiatru. Zaznaczają, że ekipy gaszące ogień mają problem z przewidzeniem kierunku, w którym przemieści się pożar. Trzeba było ewakuować kilka okolicznych wsi, a także zamknąć 4 drogi, podaje policja. Przetransportowanie kilkudziesięciu osób w bezpieczne miejsce konieczne było również w związku z pożarem, który w sobotę po południu wybuchł w pobliżu wodnego parku rozrywki w miejscowości Callera w prowincji Walencja na wschodzie kraju. Szalejące od kilku dni pożary w Hiszpanii są efektem utrzymujących się wysokich temperatur powietrza, przekraczających 40 stopni. W sobotę po południu najwięcej pożarów było we wspólnotach autonomicznych Katalonia, Andaluzja, Walencja, Asturia oraz Madryt.